On and on the night was falling deep down inside. On and on the night was shining right through.
Siemano, siemano, z tej strony Krasek, a to jest nasz kraskowy vlogasek. A dzisiaj serdecznie witamy Władzia z talerzówką. Talerzówka jest. A jak? Tak. Patrzcie, talerzówka jest. Lecz może trochę przyciężka do niego, ale chyba da radę. A czy ja dam radę? Przekonamy się. Stop! Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to! Spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. A teraz oglądaj do końca. Dobra. Ruszamy z tym. Nie zbierałem już tej słomy, bo tu coś tak mało jeszcze tam zostały z poprzedniego roku kostki, więc nie ma co. Mogłem też trochę roztrząsnąć to, ale, ale dobra. Może coś tam poprzecina talerzówka i będzie dobrze. A co jeszcze mam do przekazania bardzo ważnego, że wziąłem przecież dzierżawę. Dzierżawę wziąłem, tam hektar pola, zapłaciłem na początek osiem tysięcy, czy tam siedem tysięcy, teraz mam płacić tak yy, siedemset, osiemset złotych na miesiąc. I tak to idzie.
Mo- przejedziemy się jeszcze rowerem na te pole. Jak tu poteleżujemy i wszyscy zobaczycie, co to za pole. Dobra, wsiadamy na rower i jedziemy na te pole, to wam pokażę. Już jesteśmy blisko. Tutaj zaraz skręcamy w prawo, tam w lewo i lecimy przy lesie. Tu dziki pewnie będą ryć, ale... No i dobra, rowerem przyjechaliśmy. Widzimy piękną kukurydzę z- tutaj z kogoś. Ale tu widzicie pole. Pole jest. Przytulnie też. Lasek wokół. No i tutaj hektar. Tutaj zebrał jęczmień. My to no zrobimy. Będzie fajnie. Więc co? Zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. No bo jak nie, to wiesz, o co chodzi. Więc co? Cześć!